Witam wszystkich na naszym kanale Maciek i Tata.
Serwus, tak to my. E, trochę jestem chory, więc mam zatoki, więc no przepraszam was za to, że no, zawsze jestem we wrześniu chory.
Dzisiaj trochę pohałasujemy.
Albo na początku, albo w połowie, albo na końcu. No dzisiaj akurat w tym roku wypadło, że jestem chory, no siedemnastego tak się zaczęło, no moje, moja przygoda z chorobą, <laughs> jakby. E, dzisiaj co mamy na test? Volt trzy myślnik trzy X P dziesięć siedemnaście, kod produktu, coś takiego. Otrzymaliśmy to od sklepu stadium style kropka p l, więc gorąco dziękujemy za podesłanie nam tej paki do testu. Ona się znajduje w opisie, jak i w komentarzu przypiętym przeze mnie. Cena piętnaście złotych, więc coś takiego. Co mamy w zamian za te piętnaście złotych? sto sztuk petard trzystrzałowych, czyli łącznie mamy w teorii trzysta strzałów, nie? Jak sobie pomnożymy sto na, no, razy trzy, nie? Ale czy będzie każda petardka miała właśnie trzy strzały? No może to być właśnie, no, mogą być dwa strzały, może być jeden, ale może być też i zero, bo też niewypały też się właśnie e, zdarzają, nie?
Tak.
E, Triplex. To są petardki od Triplexa. Tu mamy podczas użytkowania no, założyć musimy rękawice, słuchawki i okulary ochronne, ale tego akurat nie mamy. E, mamy pocierkę, więc plus, e, ale ta pocierka za długo nam nie wystarczy, więc i tak musimy użyć ognia. E, Emiter dźwięku kategoria P jeden, instrukcja obsługi jest w języku polskim, certyfikat jak najbardziej jest, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No i tyle, nie? Numer partii X P dziesięć siedemnaście i tutaj mamy ile? zero dwa jedenaście pięćdziesiąt jeden. W nawiasie mamy jeszcze inny kod produktu S F A zero dwa zero trzy B. No, coś takiego.
Czy będą B, czy będą OK, zobaczymy.
Coś takiego. Bok, przód, tył. sześćdziesiąt siedem gram, czyli no dość sporo. Opakowanie jest dość ciężkie.
Chcesz nóż?
Pff, żeby się tam śmieli w komentarzach ze mnie. No i ta draska jest, o.
Oj, a to też zabezpieczone, nie?
No, no fajnie, fajnie.
Folię daj, zabiorę.
Jak to wygląda? Petardy czerwone. Opakowanie trochę się rozlatuje na początku, więc musimy to pewnie trzymać, żeby się nie rozleciało. No i petardka, siarka taka różowa, czerwona, zwał jak zwał. Zobaczymy. Możemy poodpalać tą siarką.
Zobaczymy. No siarka, siarka widzisz fajnie zapakowana też.
Mamy delikatny wiatr.
O.
O, o, już lecą.
Już lecą. Tu macie, widzicie. Pomyślał producent o tym, żeby ją włożyć w folię, bo w razie draki nie zamoknie, tak?
No.
Ja dzisiaj paznokcie obcinałem, więc będzie... Chyba że to by się uda to otworzyć.
Widzisz, ja obciąłem paznokcie dlatego.
Ja też obciąłem.
Ale ja mam.
<laughs> Mi szybko rosną.
Super. Okej.
Taka draska jednostronna, więc zobaczymy, jak to będzie strzelać. W sumie no to jest to samo co Volt trzy myślnik dwa albo trzy myślnik jeden, tylko tu mamy tą charakterystyczną cechę, że są no trzystrzałowe. Dobra, jadymy. Pierwsza sztuka. Od strzała odpala, już mamy.
Dwa.
O, bardzo niebezpieczne. <laughs>
Dwa.
Trochę dalej.
I tak akurat trzy razy.
One skaczą i dość szybko wybuchają.
Tak.
No, grubo.
Tak.
No, taki, taka seria bardziej.
Tak.
No, odstraszanie na jakieś ptaki, spoko. I też uwaga, żeby się nie popalić tą siarką, bo ona się dość, no też spala.
I macie? Tak. Fajnie. Jeszcze jakiś karabinek z tego?
Można coś wykombinować, nie? No. Fajne, fajne.
Ja tutaj? Dalej?
Trochę dalej, no, <laughs> bo to skacze, kurde. Mm. I ten zapach siarki. O. Czy, czy coś się tu zmieniło? Nie. <laughs> No, jesień już coraz bliżej nas. Tak naprawdę też i sezon sylwestrowy. Bo za ile? Październik, listopad, grudzień. Za trzy miesiące Sylwester już. Ja pierdzielę. Co to jest?
Nie wiem.
Żebyśmy tam nie dostali. <laughs> Taki szybki, krótki teścik będzie.
To jakaś ta się wysypała akurat chyba nie.
A, no to do wyrzucenia. O, trochę po, po, pobowiewa. O. Jeszcze tam gałąź weźmiemy, żeby się nie zabić o nią. I to też. O. Dobra. Elegancko. Czerwone słupeczki. Dobra, dawaj. Ja tak czekam i czekam. Pudełko zamknąć tylko. Nie trzeba zabierać. <laughs> O, jaka tam rzeźba jest.
Ej no, z większej ilości byłoby spoko projekt.
No.
Jest tak z dziesięciu paczek takie sło, słon, słońce duże ulepić.
Ale poszło, poszło pięknie. Także moi drodzy, no wiecie gdzie to zakupić, jeśli ktoś chce. Uważam, że cena adekwatna do jakości, piętnaście złotych, fajnie strzelają.
Nawet do zabawy przed Sylwestrem, nie?
No. Nawet do zabawy. Także sami ocencie, zdecydujcie.
Więc spoko.
Petardki fajne, głośne. Czy na karabinki, czy na jakieś inne bajery.
No.
Klasa. My jeszcze raz dziękujemy za podesłanie tej pirotechniki. I do następnych odcinków, moi drodzy.
Czym to się mocno. Zdrówka. <laughs> Siemka.